Myśli po takim spotkaniu, bo mieliśmy sytuację do zdobycia bramki. Później musieliśmy się odkryć. Wolbrom też miał sytuację do zdobycia bramki. Ale chcę powiedzieć, że takiego sędziowania w wykonaniu tej trójki sędziowskiej to ja się spodziewałem, bo tylko zastanawiam się, dlaczego oni akurat w taki sposób interpretują niektóre sytuacje. Przede wszystkim w pierwszej połowie na Chripale jest ewidentny rzut karny. Sędzia go absolutnie nie dyktuje, kiedy Chripała wychodzi sam na sam, puszcza sobie piłkę do boku, do lewej strony, gość go tnie od boku. Najpierw trafia w nogi, potem trafia w piłkę. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, mieliśmy też sytuację, gdzie Hajduk Sebastian powinien wykorzystać. Jarek Piątkowski z głowy z 4 metrów nie trafił, no ale cóż, taki jest sport. Wolbrom też miał też sytuację, gdzie mógł strzelić bramki. Nie strzelił. Szczególnie pod koniec meczu miał taką sytuację, gdzie sędzia miał już gwizdać koniec meczu, ale zobaczył, że piłkarze Przeboju przejęli piłkę. Wyciągnął gwizdek z ust, puścił akcję. Dobrze, że chłopaki nie strzelili bramki i tak się nam ułożyło, ale tak jak powiedziałem, jeszcze nic straconego. Punkt wyjazdu jest punkt. Cóż, liczyliśmy na więcej, ale tak jak mówię, nie można zdobyć 3 punktów, trzeba się cieszyć z jednego.